Odnawialne źródła energii.
Ochrona środowiska.
Nowe technologie.
Zmiany klimatu.
Zapraszamy na podcast ROZEznanie.
Witamy w podcaście ROZEznanie redakcji Świat OZE.pl. Dzisiejszym gościem jest Country Lead Ireneusz Kulka, EDP Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi, witam Państwa.
Porozmawiamy dzisiaj o energetyce odnawialnej, dokładnie zahaczając o fotowoltaikę i obecne trendy w przedsiębiorstwach i trochę prosumentów. Polska fotowoltaika w ostatnich latach rozwija się niezwykle dynamicznie, z czym się wszyscy możemy zgodzić. Jesteśmy wśród liderów w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o tempo przyrostu mocy w fotowoltaice. Coraz więcej domów, przedsiębiorstw, a nawet gospodarstw rolnych korzysta z energii słonecznej, co pozytywnie wpływa zarówno na środowisko, jak i na portfele inwestorów. Zanim jednak zagłębimy się w szczegóły, chciałbym zapytać o ogólny obraz branży. Jakie są najważniejsze pozytywne trendy, które obserwujemy na polskim rynku fotowoltaiki?
Najważniejszym pozytywnym aspektem rozwoju fotowoltaiki jest to, że o niej się bardzo dużo mówi i to, że jako społeczeństwo się z nią oswoiliśmy. Wiemy, co to jest fotowoltaika, jak się buduje i jaki ona ma wpływ na środowisko. Tak jak z każdą nową technologią w przeszłości było z tym różnie, krążyły różne legendy na ten temat. W tej chwili tak naprawdę zarówno klienci indywidualni, przemysłowi, jak i władze lokalne doskonale wiedzą, o czym rozmawiamy. Branża się sprofesjonalizowała, te rozmowy są merytoryczne i to jest chyba największe osiągnięcie minionych lat z punktu widzenia rozwoju branży. Natomiast oczywiście nie można zapominać o tym, że program Mój Prąd, wspieranie klienta indywidualnego, spowodowało bardzo duży przyrost instalacji indywidualnych w segmencie klienta indywidualnego. Tak? Tutaj rzeczywiście Polska zrobiła bardzo duży krok do przodu. Jest to duża zasługa zarówno przedsiębiorstw, które realizowały te usługi. Byliśmy świadkami bardzo dużego przyrostu podmiotów świadczących te usługi, firm instalatorskich w Polsce, jak i też dużo zostało zrobione po stronie regulacyjnej czy w stronie wsparciowej. No, najlepszym przykładem jest oczywiście program Mój Prąd, którego mamy już kolejną edycję i właściwie wszyscy spodziewają się, że nie będzie to też ostatnia edycja. W trakcie trwania oczywiście tego programu same zasady ewoluowały, zmieniały się od prostego dofinansowania czystej fotowoltaiki po dzisiejszy program, który obejmuje dofinansowanie zarówno instalacji fotowoltaicznych, jak i magazynów energii. Tutaj oczywiście dużą rolę odegrał też sposób rozliczenia tej energii elektrycznej od bardzo, bardzo atrakcyjnego na tle innych krajów w Europie do, nazwijmy to w tej chwili, przyzwoitego programu rozliczania.
Czyli chodzi tutaj o net metering i net billing.
Tak, net metering i net billing. Moje osobiste zdanie jest takie, że ten sposób rozliczania jest teraz całkiem fair, jeśli popatrzymy na zrównoważone interesy zarówno klientów indywidualnych, firm, które budują fotowoltaikę, jak i przedsiębiorstw energetycznych, zarówno spółek obrotu energią elektryczną, jak i spółek dystrybucyjnych. Oczywiście mógłby być lepszy, mógłby być bardziej przyjazny dla klienta końcowego, o co postulują zarówno sami klienci, jak i branża fotowoltaiczna. Natomiast też musimy pamiętać o tym, że to jest trochę postrzeganie. Tak? Mieliśmy system bardzo, bardzo atrakcyjny i każde odejście od tego systemu powoduje to, że odnosimy się do tego, co było kiedyś, natomiast nie do tego, jak wygląda ekonomia. No, wie pan.
Tak, tutaj muszą być korzyści obustronne. Teraz nie ma problemu z rozwojem samej fotowoltaiki, ale bardziej jest problem z zarządzaniem tą energią wyprodukowaną przez nią. I tutaj rozmawialiśmy o tych regulacjach, które były takim motorem w rozwoju fotowoltaiki, ale czy też technologie w tym pomogły? Jak wygląda ten rozwój technologiczny na przestrzeni lat fotowoltaiki w Polsce?
Same panele fotowoltaiczne się zmieniły, są bardziej wydajne. W przeliczeniu na jedną złotówkę zainwestowaną osiągamy większe moce, ale też i większą produkcję z zainstalowanej mocy. Więc chociażby z tego powodu tutaj nastąpiła bardzo pozytywna zmiana. Do tego doszła technologia magazynowania energii. Te magazyny również tanieją z roku na rok, stały się już bardzo przystępne. Natomiast ja zwróciłbym uwagę na to, że fotowoltaika opłaca się i stopa zwrotu jest wyjątkowo dobra, jeśli popatrzymy obiektywnie na inne możliwe inwestycje. Natomiast jeśli będziemy odnosić do tego, co było kiedyś, to zawsze będziemy narzekać. Tylko to chyba nie ten moment. Uważam, że dzisiaj polski rynek stoi przed wyzwaniem nie tego, jak zwiększać instalacje w segmencie klienta indywidualnego, bo on sobie bardzo dobrze radził i radzi sobie przyzwoicie w tej chwili. Natomiast to, co w Polsce się nie odbyło i gdzie mamy jeszcze dużo rzeczy do zrobienia przed sobą, to rozwój fotowoltaiki dla małych i średnich przedsiębiorstw.
To mówiąc już o przedsiębiorstwach w takim razie, jakie takie trendy widać spośród przedsiębiorstw inwestujących w fotowoltaikę aktualnie? Czy firmy coraz częściej postrzegają ją jako taki strategiczny element swojego biznesu?
Ja nie nazywam tego strategicznym elementem biznesu. To jest to element wspierający działalność przedsiębiorstw. Tak naprawdę on ma umożliwić dwie rzeczy. Albo ma umożliwić oszczędność, albo ma umożliwić spełnianie kryteriów chociażby ESG, które mogą być wymagane przez potencjalnych klientów danego przedsiębiorstwa.
My mamy różnych klientów. Niektórzy klienci zwracają uwagę przede wszystkim na czystą ekonomikę i chcą mieć szybkie zwroty z inwestycji w fotowoltaikę. Natomiast mamy też przedsiębiorców, którzy inwestują w fotowoltaikę dlatego, że to jest warunek z kolei sprzedaży ich własnych produktów, czyli zysk jest w innym miejscu.
Czyli muszą się dostosować do tych regulacji narzuconych unijnych, tak?
Nie tylko regulacji. To przyzwyczailiśmy się do tego mówić, że to regulacje narzucają. Tak, to była prawda na początku. Ten rozwój był wspierany, czy jak to woli, wręcz narzucany przez system regulacji. Natomiast dzisiaj większość klientów, z którymi my pracujemy, nie mówi o regulacjach unijnych, tylko mówi o wymaganiach ich klientów. I to jest najszybciej rosnący driver zapotrzebowania na fotowoltaikę. Nie regulacja, bo z regulacjami w taki czy inny sposób przedsiębiorcy nauczyli się żyć i nauczyli sobie radzić. Natomiast tym motorem, który ich napędza, to jest oczekiwania ich klientów.
Oczekiwania klientów, firmy starają się być coraz bardziej ekologiczne, no nie tylko dla, że tak powiem, PR-u, ale też dla samej czystej ekologii. To oczywiście musi iść razem z opłacalnością, dlatego firmy, przedsiębiorstwa, tak jak pan powiedział, te większe, nie tylko prywatni konsumenci powinni iść w fotowoltaikę ze względu na oszczędności, no i oczywiście te wspomniane regulacje i dostosowania do klientów. Magazyny energii też zostały wspomniane. To mnie zaciekawiło, czy dużo tych firm, czy te firmy decydują się na inwestowanie również w magazyny energii, czy one pomagają w tym zwrocie inwestycji w takim razie z fotowoltaiki?
Magazyny energii dzisiaj wprost, jeśli postrzegamy wydatkowanie określonego capexu versus potencjalny zwrot, nie zwracają się tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. I tu rzeczywiście bardzo duże znaczenie mają programy wsparciowe. W tym małym kliencie jest to program Mój Prąd. Natomiast jeśli chodzi o pozostałych klientów, no to spodziewany, ogłoszony i system wsparcia dużych magazynów przemysłowych, który rozpocznie nabory w przyszłym roku. My przewidujemy, że nastąpi gwałtowny wzrost zainteresowania magazynami energii i gwałtowny przyrost ilości ich instalacji. Tak jak z każdym programem wsparcia, tak jak z każdym programem, który jest bardzo atrakcyjny, wszyscy ci, którzy zaczną inwestować w ostatnim momencie, mogą po prostu nie zdążyć. Tak? Będziemy mieli, moim osobistym zdaniem, powtórkę z programów fotowoltaicznych, gdzie premium zyskają ci, którzy będą pierwsi.
Oczywiście trzeba być uważnym na takie programy. I tutaj chodziło o same magazyny energii, nawet nie tylko te programy z fotowoltaiką, bo Mój Prąd oczywiście oferuje i fotowoltaikę, i dofinansowanie do magazynu energii. A tutaj pan wspomniał o dofinansowaniu na magazyny energii dla przedsiębiorstw.
Tak, dla przedsiębiorstw. Program, który został już ogłoszony i spodziewamy się aktów wykonawczych regulaminu samego konkursu bądź w końcówce jeszcze tego roku, bardzo ambitnie, bądź na początku przyszłego roku.
z terminem przyjmowania wniosków w pierwszym kwartale 2025.
Rozumiem. Czy są jakieś regiony w Polsce, które wyróżniają się szczególnym rozwojem fotowoltaiki, jakby można powiedzieć? Bo mówi się, że południe ma bardziej zagęszczone te panele u prosumentów, czy u przedsiębiorstwach też tak bywa?
Nie, nie. Myślę, że rynek przedsiębiorców jest bardzo rozproszony, natomiast ilość instalacji fotowoltaicznych u przedsiębiorców jest pochodną lokalizacji tych firm. No, południe Polski z natury rzeczy jest w cudzysłowie bardziej uprzemysłowione, po prostu tam siedziby firm znajduje statystycznie znacznie większa ilość przedsiębiorstw niż na przykład na północnym wschodzie Polski.
No to w sumie dosyć zrozumiałe w takim razie, nie tylko przez położenie geograficzne, ale też uściślenie tych ośrodków przemysłowych. W takim razie, jak już o pozytywach porozmawialiśmy, o tych wyzwaniach branży fotowoltaicznej w Polsce. Jakie są według Pana najważniejsze, największe?
Najważniejszym jest poradzenie sobie z czymś, co ja nazywam wykluczeniem fotowoltaicznym, dlatego że moim osobistym zdaniem w Polsce my nauczyliśmy się bardzo dobrze radzić sobie z tym segmentem niskim do 50 kWp i paradoksalnie bardzo dobrze radzimy sobie z dużymi instalacjami przemysłowymi, zarówno dla klientów końcowych, jak i dla instalacji w skali utility, te od 1 mega w górę. Segment, który w Polsce w dość niewytłumaczalny sposób nie rozwija się w zadowalającym tempie, a właściwie praktycznie jest poddany bardzo, bardzo pasywnemu rozwojowi, to segment małych, średnich przedsiębiorstw w Polsce, tych klientów pomiędzy 50 kWp a 200 kWp. Teoretycznie jest to instalacja generatora typu A i powinna być bardzo prosta. Nie powinno być z nią żadnego problemu, natomiast ze względu na dość niejasne interpretacje przepisów prawa, zakłady energetyczne traktują to jako normalne instalacje przemysłowe, co A podnosi koszt tych instalacji, B wydłuża ich harmonogram realizacji.
Czyli te średnie przedsiębiorstwa mają problem z zakładaniem instalacji w celu oczywiście oszczędności, optymalizacji kosztów, właśnie ze względu na wyższe koszty i ograniczenia ze strony zakładów energetycznych?
Zakłady energetyczne do tej pory podchodziły do instalacji powyżej 50 kWp w bardzo podobny sposób, jeśli nie tożsamy z instalacjami przemysłowymi w skali utility. Oczywiście sama technologia budowy jest różna, natomiast oczekiwania co do chociażby telemechaniki, co do składania wniosków, co do procedury przyłączeniowej są niezwykle restrykcyjne. I co ciekawe, moim zdaniem nie wynikają ani z przepisów prawa, ani z regulacji, ani z rozporządzeń, a z Przyjętych zwyczajów.
Przyjęte zwyczaje. No bo właśnie słyszałem, że ten okres przyłączenia jest w Polsce za długi. Zgodziłby się pan?
Tak, ale to mówimy o dużych instalacjach. No znowu musimy podzielić rynek na odpowiednie segmenty. Samo przyłączenie oczywiście dużych instalacji jest czasochłonne, ale tak jak mówię, zajmują się tym profesjonalne firmy i sobie z tym doskonale radzą. Wszyscy znają procedury administracyjne, wiedzą, jak współpracować.
W takim razie w jaki sposób postępujące regulacje unijne, na przykład dotyczące raportowania ESG czy ograniczeń emisji CO2, wpłyną na ten rozwój fotowoltaiki całego sektora OZE, jeżeli mowa o tych wyzwaniach? Czy mogą jakoś wspomóc, przeszkodzić?
One oczywiście wspierają stronę popytową i zainteresowanie, natomiast moja ocena jest taka, że my nie mamy problemu z popytem w Polsce. Jeśli usprawnimy proces inwestycji, to on nie będzie musiał być ani tańszy, ani nie będzie musiał być technologicznie prostszy. Jeśli on będzie po prostu dużo krótszy, to znacznie większa ilość przedsiębiorców zainteresuje się tym i będzie chciała montowania fotowoltaiki na swoich przedsiębiorstwach.
Duży problem tutaj jest w takim razie właśnie z tym procesem przyłączeniowym. Czy współpraca sektora prywatnego z administracją publiczną coś by tutaj zmieniła? Jakie jest Pana zdanie w tym temacie, w kwestii rozwiązaniu tych problemów? Jakie kroki powinny być właściwie podjęte w tym zakresie, żeby to usprawnić?
I tu znowu administracja publiczna, administracja samorządowa na poziomie gminy, na poziomie powiatu czy starostwa jest potrzebna przy dużych inwestycjach wielkoskalowych. Tutaj te inwestycje muszą się odbywać po pierwsze w ramach współpracy z lokalnym samorządem. Ciężko sobie wyobrazić inwestowanie tam, gdzie po prostu lokalna społeczność nie chce takich inwestycji i do tego rzeczywiście jest potrzebny współpraca i wzajemne zrozumienie. Natomiast jeśli rozmawiamy znowu o tym segmencie przedsiębiorców małych i średnich, tutaj administracja publiczna i administracja samorządowa nigdy nie była barierą i nie jest. Tutaj kwestia uzyskania pozwolenia na budowę nigdy nie było problemem, a teraz jeszcze jest wyjątkowo ułatwione do mocy zainstalowanej w wysokości 150 kWp. Tutaj potrzebujemy wzajemnego zrozumienia i wystandaryzowania warunków po stronie zakładów energetycznych. I ja celowo używam nazwy zakłady energetyczne, bo dzisiaj sytuację mamy taką, że nawet w ramach jednego operatora systemu dystrybucyjnego mamy różne podejścia do tego tematu i różne wymagania.
Rozumiem. Problem jest z tymi małymi, średnimi przedsiębiorstwami. Długi czas oczekiwania na tą inwestycję, długi czas tej inwestycji. To w takim razie Już zwracając się bezpośrednio do EDP, jakie konkretne rozwiązanie firma EDP Polska proponuje przedsiębiorcom, którzy chcą się zainteresować fotowoltaiką?
Jako firma funkcjonująca na tym rynku oferujemy przedsiębiorcom instalacje fotowoltaiczne pod klucz, czyli bierzemy na siebie cały proces inwestycyjny wraz z niezbędnymi procedurami prowadzącymi tak naprawdę do jednego najważniejszego dokumentu, jakim jest pozwolenie na budowę, realizację tej budowy, jak również wykonanie stosownego przyłącza i uzgodnienie odbioru z operatorami systemów dystrybucyjnych. Natomiast to, co nas wyróżnia na rynku, to jest to, że oferujemy również te produkty nie tylko w modelu gotówkowym czy transakcyjnym, kiedy klient po prostu płaci za zrealizowanie takiego produktu, ale również w modelu serwisowym, gdzie bierzemy na siebie koszty finansowania takiej instalacji i w dużym uproszczeniu klient korzysta z tej instalacji przez okres 15 lat, generując oszczędności właściwie na drugi dzień od wybudowania takiej instalacji. Można powiedzieć, że w tym modelu klient nie tylko nie inwestuje swoich środków finansowych, ale i od pierwszego dnia uruchomienia tej instalacji oszczędza na rachunkach energetycznych.
Czyli serwis również jest po Państwa stronie. Jakie jeszcze usługi, doradztwo czy finansowanie mogą zaproponować Państwo firmom, które dopiero właśnie zaczynają swoją przygodę z energią odnawialną?
W naszym przypadku jest to ta usługa Solar as a Service, gdzie my finansujemy jej budowę, my odpowiadamy za efektywność pracy tej instalacji w okresie udostępniania jej klientowi końcowemu. Zwykle jest to 15 lat. Po okresie 15 lat instalacja ta na warunkach określonych w umowie przechodzi na własność klienta i całe ryzyko i cała odpowiedzialność za poprawną budowę tej instalacji i poprawne jej funkcjonowanie leży po stronie EDP.
Czy zauważacie większe zainteresowanie wśród firm OZE jako sposobem na optymalizację kosztów właśnie wśród swoich klientów?
Tak, właściwie wszystkie firmy są zainteresowane możliwością obniżenia rachunków. Tak? Natomiast oczywiście wszystkie firmy odnoszą to do rachunku ekonomicznego.
To jest takim najczęstszym powodem, rozumiem, inwestycji w odnawialne źródła energii wśród tych przedsiębiorstw.
W zdecydowanej większości. Oczywiście są przedsiębiorstwa, dla których konieczność posiadania miksu energetycznego jest wymogiem koniecznym, chociażby ze względu na wymagania ich klientów. Nie używając nazw, mamy też klienta, którego kompletnie nie interesowała ani cena, ani tak naprawdę kłopoty związane z budową fotowoltaiki.
Dlatego że jego główny klient, któremu tak naprawdę dostarczał ponad 60% produkcji własnej, wymagał tego, żeby do określonego momentu, bodajże to był rok 2027, zakład ten posiadał własną instalację generującą energię odnawialną.
Czyli to duże przedsiębiorstwa też mają w tym rolę. Współpracują Państwo z dużymi przedsiębiorstwami energochłonnymi?
To nie tylko przedsiębiorstwa energochłonne. Siłą rzeczy najczęściej mówimy o tych wielkich przedsiębiorstwach, tych firmach, które zużywają bardzo dużo energii elektrycznej, ale myślę, że to będzie w skali ilościowej instalacji, które będą wykonane, na przykład bardzo mocno dotyczyło całego rynku spożywczego, całego rynku rolnego. Prędzej czy później ich odbiorcy będą po prostu wymagać takiego, a nie innego podejścia do wykorzystywania odnawialnych źródeł energii.
W takim razie, jakie usługi Państwo proponują, rozwiązania na nowy rok 2025 dla tych przedsiębiorstw, które chcą właśnie tą transformację energetyczną przejść?
My podchodzimy do projektu kompleksowo. Po osiągnięciu porozumienia z klientem, porównania naszych ofert do konkurencji, zarówno w zakresie tego, jak budujemy, jak serwisujemy, jak utrzymujemy nasze instalacje, po naszej stronie jest pełna odpowiedzialność za, jeszcze raz podkreślę, zaprojektowanie tej instalacji, uzyskanie stosownych pozwoleń oraz wykonanie niezbędnej dokumentacji, budowę i eksploatację tej instalacji.
Wszystko, wszystko co trzeba. EDP działa w wielu krajach, doświadczenie jest z różnych rynków. EDP rozwija usługi właśnie też na tych zagranicznych rynkach. Jakie doświadczenia zdobyte w Polsce mogą być wykorzystane za granicą albo odwrotnie?
Tak, funkcjonujemy na ponad 28 rynkach międzynarodowych. Jesteśmy obecni praktycznie na wszystkich kontynentach, prowadząc działalność w zakresie energetyki odnawialnej. Wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się spostrzeżeniami co do tego, w jaki sposób pracować, ale też wypracowujemy swoje standardy. Kiedy wiemy, że dany model się sprawdza bądź się nie sprawdza, dana technologia się sprawdza bądź się nie sprawdza, staramy się to uspójniać na wszystkich rynkach, na których funkcjonujemy. Przez kilka ostatnich lat EDP była laureatem wielu nagród, chociażby w zakresie innowacji w tym zakresie. Tak? Byliśmy jedną z pierwszych firm, która wybudowała chociażby dużą instalację fotowoltaiczną pływającą. Jesteśmy bodajże pierwszą polską firmą, która wykonała instalację hybrydową włączoną do sieci, gdzie mieliśmy instalację wiatrakową i fotowoltaiczną.
Odważne wyzwania to są takie innowacyjne, których się nie boicie.
Znaczy, firma EDP jest firmą energetyczną, która stawia na rozwój energetyki odnawialnej. My jesteśmy inwestorem branżowym. Nie inwestujemy w przedsięwzięcia w sposób finansowy chwilowo, dlatego że to jest akurat bardzo efektywny finansowo i przynosi ponadprzeciętną stopę zwrotu. Dla nas to jest core business. My też myślę, że to może być ciekawe. W Polsce jesteśmy od ponad 15 lat. EDP nie przyszła razem z wielkim boomem energetyki odnawialnej. EDP funkcjonuje na rynku polskim od 15 lat. Na początku swojego rozwoju inwestowaliśmy w duże farmy wiatrowe, które budowaliśmy na potrzeby własne i w oparciu o te farmy prowadziliśmy obrót energią elektryczną. Kolejnym krokiem była inwestycja w fotowoltaikę, a kolejnym krokiem było zejście do tego segmentu biznesowego klienta końcowego, gdzie na bazie doświadczeń, które zebraliśmy z inwestycji własnych, co też jest istotne, my budujemy też dla siebie, więc zwracamy uwagę i na jakość, i na technologię, i na długoletni serwis tych urządzeń. No, na bazie tych doświadczeń wypracowaliśmy produkty, które oferujemy klientom końcowym.
Doświadczeniem na pewno tutaj można się pochwalić sporym. W takim razie przejdę już może do ostatniego pytania. Jakie są trzy najważniejsze zmiany w sektorze OZE, które powinny się wydarzyć w 2025, bo on już jest za niedługo?
Znaczy, na poziomie regulacyjnym na pewno wszyscy czekają na zmiany w ustawie, które komunikowane są w tej chwili zarówno z poziomu parlamentarnego, jak i poziomu rządowego. No, chcielibyśmy zobaczyć, w którą stronę oczywiście regulacja pójdzie. Coś, co zawsze się powtarza, najważniejszą rzeczą jest stabilność regulacyjna. No, tego sobie wszyscy oczywiście życzymy. Natomiast mamy wiele rzeczy do zrobienia po tej stronie ułatwiającej prowadzenia inwestycji, tak? Czyli samej procedury, w jaki sposób te inwestycje mają być wykonywane, wymagań oraz warunków, które muszą być spełnione przez inwestorów, żeby otrzymywać stosowne pozwolenia. Dużym wyzwaniem jest też polityka oczywiście cenowa w zakresie samej energii elektrycznej. Jak wiemy, ta polityka cenowa była przez ostatnie lata zaburzana zarówno w sposób negatywny, jak i pozytywny z punktu widzenia klienta końcowego. Mieliśmy wydarzenia zewnętrzne, które spowodowały gwałtowny wzrost cen energii elektrycznej, potem mieliśmy kilka zdarzeń interwencyjnych po stronie regulacyjnej, które obniżały te ceny. To wszystko spowodowało rozchwianie rynku. Ten rynek się w tej chwili stabilizuje, natomiast oczekuje on też jasnych komunikatów, co dalej.
Dziękuję w takim razie. Dziękuję Państwu za wysłuchanie naszej rozmowy o aktualnych trendach, wyzwaniach i możliwościach w sektorze energetyki odnawialnej. Dzisiejszy odcinek pokazał nam, jak dynamicznie rozwija się fotowoltaika, jakie przeszkody wciąż stoją przed rynkiem oraz jak innowacyjne rozwiązania, takie jak oferowane przez EDP Polska, wspierają transformację energetyczną zarówno dla gospodarstw domowych, jak i przedsiębiorstw. Dziękujemy naszemu gościowi, panu Ireneuszowi Kulce, za podzielenie się swoją wiedzą i doświadczeniem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
A Państwa zapraszam na podcast ROZEznanie na portalu światoze.pl, w którym będziemy zagłębiać kolejne aspekty zielonej transformacji. Do usłyszenia.